Siema wszystkim. Yy, dziś pokażę wam, yy, skąd pobierać yy, mody do symulator farmy i gdzie je później umieścić, żeby działały symulator farmy dwa tysiące dziewięć. Stronkę wam podam w opisie, ale teraz wam powiem w w w kropka s c myślnik world kropka p l. Wchodzisz na tę stronę. Dopiero złączyłem się z internetem, więc mi takie coś się pokazało, ale no jest. No i klikasz to. Ja mam taką przeglądarkę. Eee, tutaj masz dużo ten. Teraz się wyloguję i pokażę wam, e, w jaki sposób się zarejestrować, bo niektórzy mają z tym problemy. Nazwę, e, tak. E, nazwę użytkownika, hasło użytkownika, powtórz hasło użytkownika, adres e-mail, ukryć adres e-mail, tak lub nie. Jak chcesz, żeby on był, yy, było go widać, yy, zaznaczasz nie, a jak chcesz, żeby był ukryty, więc tak. Yy, skąd możesz pisać lub nie i tak się zarejestrujesz. Tutaj masz o, datę urodzenia i tak dalej. Później jak chcesz się zarejestrować, po prostu zaznaczysz to i zarejestruj. Jak się zarejestrowałeś, yy, później ci się takie coś yy, pokaże, że zostałeś poprawnie zarejestrowany, wszystko dobrze podałeś, yy, yy, i te, i będę cię prosić o zalogowanie się. I więcej tam będzie login, hasło u boku, jak tam wcześniej widzieliście. No i teraz sobie wejdźmy w traktory na przykład. Chcesz to pobrać? Klikasz pobierz. Ja nie będę czekał, po prostu dziewięć minut czekać. E, później ci się pokaże, nigdy nie mów premium do, e, nigdy nie mów pre, premium download, to jest bar płatna. E, bierz, bierz zawsze free lub e, za darmo, nie? No to później ci się pokaże pobierz i gdzieś tu u góry, tu e, też pobierz, albo download, nie? No to jak już sobie pobierzesz, pokażę ci oto się taki plik. O taki. Czekajcie, gdzie ja go mam? Go miałem? O, jest. Taki plik ci się pokaże. No inny, inna nazwa, <clears throat> ale takie coś.
Więc go przenosisz yy, następującą kategorię. Moje dokumenty, po czym my, my game i mods. I ten mods wejdziesz w folder i wkładasz y, ten plik. Ja nie, nie będę wam pokazywał tego, bo nie mam zainstalowanego symulatoru farmy. Po prostu już mnie nie interesuje, ale zrobiłem ten poradnik, żeby po prostu wiedzieliście, bo mm, koledzy mnie się też pytali, yy, niektórzy tam grają. No, to ja zrobiłem sobie taki filmik. Teraz wam e, wszystko napiszę w notatniku, po, e, co po kolei. No to tak, my game, później mods, a później plik. I tam e, przenosisz plik po prostu do, e, ta, e, do mods, do tego folderu. No i masz maszynę. To wszystko. Dzięki za uwagę. Siema.